Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Papież Benedykt XVI nazwał ją najbardziej rzymską świętą. Żona, matka i zakonnica. Połączenie tych powołań wydaje się mało prawdopodobne, a jednak świętej Franciszce Rzymskiej to się udało. Przez wiele lat łączyła życie małżeńskie z życiem ascezy, modlitwy i służby ubogim. Bóg obdarzył ją bardzo oryginalnym darem mistycznym. Widziała własnego anioła stróża i często z nim rozmawiała. Jest obok świętego Krzysztofa także patronką kierowców. Urodziła się w 1384 roku w Rzymie, niedaleko Piazza Navona, w rodzinie patrycjusza Pawła Bussa de Leoni i Jacobelli Rofredeschi. Jej rodzina była spokrewniona z możnymi domami Orsinich, Savellich i Mellinich. Od lat dziecinnych Franciszka była bardzo pobożna, dużo się modliła, wdrażała się w praktyki pokutne, czytała żywoty świętych kobiet i codziennie odwiedzała jeden z rzymskich kościołów, w których można było uzyskać odpust zupełny. Matka poprosiła o kierownictwo duchowe swej córki, ojca Antonio di Monte Savello, benedyktyna z opactwa Monte Olivetto, który mieszkał przy klasztorze Santa Maria Nuova, obecnie świętej Franciszki Rzymskiej. W wieku 12 lat chciała wstąpić do klasztoru, ale ojciec oznajmił jej, że została zaręczona z bogatym arystokratą Wawrzyńcem di Ponciani i że od tej decyzji nie ma odwołania. Musiała się zgodzić. Wyszła za mąż w 1396 roku. Z domu rodzicielskiego przeniosła się więc Franciszka do pałacu męża na Zatybrze, w pobliżu Bazyliki Świętej Cecylii. Wspierana przez swą nową rodzinę, a zwłaszcza przez Vanozzę, żonę starszego brata swego męża, nadal prowadziła życie pobożne i pełne pokuty. Co środę spowiadała się, a co sobotę przeor dominikańskiego klasztoru świętego Klemensa nauczał ją prawd wiary. Mąż nie miał nic przeciwko intensywnemu życiu duchowemu Franciszki i jej dystansu wobec rozrywek światowych. Ona zaś odwdzięczała się szczerą miłością i poważnym traktowaniem swoich obowiązków.
Niespodziewanie Franciszka ciężko zachorowała i przez rok jej stan określano jako między życiem i śmiercią. Jej ojciec widział w tym karę Bożą za zmuszanie córki do rezygnacji z życia zakonnego. W czasie choroby Franciszce ukazał się święty Aleksy, pytając, czy chce być uzdrowiona. Gdy pojawił się po raz drugi, oświadczył, że Bóg chce, aby została na tym świecie dla chwały Jego imienia. Święty zarzucił na nią swój płaszcz i zniknął. Franciszka powróciła do zdrowia. Po tym wydarzeniu Franciszka razem z Wanoccą jeszcze bardziej zaczęły pogłębiać życie modlitewne i poświęciły się dziełom charytatywnym. Pielęgnowały chorych, nawiedzały szpitale, opiekowały się ubogimi. Franciszka unikała teatrów, balów i innych światowych rozrywek. Ubierała się bardzo skromnie. Jej pierwsze dziecko, Jan Chrzciciel, przyszło na świat w 1400 roku, gdy miała 16 lat. 4 lata później urodziła Jana Ewangelistę, a po kolejnych trzech córkę Agnieszkę. Wychowaniem dzieci zajęła się Franciszka osobiście, nie wyręczając się kobietami obcymi, jak to było wówczas zwyczajem w rodzinach magnackich. Bardzo dobrze układały się jej relacje z mężem, ponoć nigdy się nie kłócili. Dbała o dom i o służbę, zabiegając nie tylko o ich potrzeby doczesne, ale także wieczne. Kiedy tylko ktoś z domowników potrzebował jej pomocy, przerywała modlitwę i mówiła: mężatka musi, jeśli wzywają ją rodzinne obowiązki, zostawić Boga przed ołtarzem i znaleźć Go w domowej krzątaninie. Mimo że od rana do wieczora miała ręce pełne roboty, jej dom na Zatybrzu słynął z dobroczynności. Zaopatrywała kościoły Wiecznego Miasta w szaty i naczynia liturgiczne, karmiła i ubierała biedaków, zadziwiała również dobrocią, życzliwością i pomocą sąsiedzką. Jej błogosławione życie nie było jednak pozbawione krzyży. Dwoje z trójki dzieci zmarło przedwcześnie. Syn ewangelista odszedł z tej ziemi w 7. roku życia. Rok po śmierci ukazał się matce, aby pokazać jej chwałę, jaką cieszy się w niebie, i zapowiedzieć, że już niedługo dołączy do niego jego siostra Agnieszka. W 1404 roku król Neapolu Władysław zdobył Rzym. Pałac Franciszki został doszczętnie obrabowany, a jej mąż został ciężko ranny w walce. Gdy wyzdrowiał, król skazał go na wygnanie za poparcie papieża i zabrał rodzinie cały majątek. W zamian za uwolnienie Wawrzyńca zażądano jako zakładnika jego najstarszego syna.
Franciszka zaprowadziła więc Jana Chrzciciela na Kapitol, a sama padła na twarz przed obrazem Matki Bożej znajdującym się w pobliskim kościele Araceli i modliła się. Usłyszała wówczas głos: Nie lękaj się, jestem tu, by cię chronić. I wtedy koń, na którego wsadzono Jana Chrzciciela, nie chciał ruszyć z miejsca, więc odprowadzono chłopca do matki, która wciąż modliła się w kościele. Kiedy głód i dżuma spadły na Rzym, Franciszka z narażeniem własnego życia usługiwała wszystkim potrzebującym. Sprzedawała swe klejnoty i szaty, a zyskane w ten sposób pieniądze rozdawała ubogim. Swój pałac na Zatybrzu zamieniła w szpital. Wspomagała też pobliskie szpitale świętej Cecylii i Santo Spirito in Sassia, a na ulicach Rzymu rozdawała potrzebującym odzież i żywność. Współczesna jej zakonnica, siostra Maria Magdalena Anguillaria, tak opisała posługę pełnioną przez Franciszkę. Franciszka nie poprzestawała na pielęgnowaniu tych, których mogła przyjąć w swoim domu, ale także udawała się do poszczególnych domów i przytułków. Tam dawała spragnionym pić, prześcielała posłanie, opatrywała im rany. Im bardziej były dla niej nieznośne i przykre, tym pilniej je opatrywała. Udając się do przytułku na Campo Santo, zabierała ze sobą żywność, a nawet wykwintne potrawy, aby je rozdzielić między potrzebujących. Powracając do domu, zabierała zużyte łachmany i zabrudzoną odzież biedaków. Po oczyszczeniu i dokładnym naprawieniu składała starannie, skrapiając wonnościami, jak gdyby miały służyć samemu Panu. Przez prawie 30 lat Franciszka posługiwała w ten sposób chorym i przebywającym w przytułkach. To były bardzo niespokojne czasy. W kościele istniało trzech papieży i każdy z nich uważał się za prawowitego. Dopiero po soborze w Konstancji, który obradował w latach 1414 do 1418, wojska neapolitańskie opuściły Rzym, oddały zrabowane majątki, do domu powrócili wygnańcy, a wraz z nimi mąż Franciszki. Po powrocie namówiła męża, aby odtąd żyli w czystości. Wówczas Franciszka oddała się jeszcze gorliwej modlitwie i posłudze ubogim. Nie tylko wspomagała potrzebujących wszystkimi przypadającymi na nią dochodami, ale gdy ich nie starczyło, dokładała z pracy własnych rąk. Zawoziła drewno na opał do ubogich. Nawet kwestowała na ulicach Rzymu. To Franciszka założyła w Rzymie pierwszy dom dla porzuconych dzieci.
Wkrótce wokół Franciszki zaczęły gromadzić się kobiety, które zapragnęły wieść podobny tryb życia. W taki sposób w 1425 roku powstało Stowarzyszenie Oblatek Benedyktynek z Góry Oliwnej, które wzięło sobie za cel uświęcenie członkiń przez modlitwę, uczynki pokutne i miłosierdzie. Stowarzyszenie zostało zatwierdzone przez papieża Marcina V w roku 1433. Członkinie stowarzyszenia nie żyły za klauzurą, jednakże zgodnie ze swoim charyzmatem rozwijały działalność charytatywną, łącząc ją z głębokim życiem modlitwy i pokuty. Po śmierci drugiego syna, a także po odejściu do wieczności w 1436 roku męża Wawrzyńca, Franciszka uregulowała wszystkie swoje sprawy, po czym udała się do klasztoru. Mogła teraz całkowicie poświęcić się służbie Bogu i dziełom miłosierdzia. Starała się także wpływać uspokajająco na konflikty rozdzierające ówczesny Kościół. Dlatego zaliczono ją do grupy niewiast, do której należą także dwie inne święte tamtych czasów: Katarzyna ze Sieny oraz Brygida Szwedzka. Ostatnie lata życia Franciszka spędziła przy kościele Santa Maria Nuova, obecnie pod jej wezwaniem Bazylika Świętej Franciszki Rzymskiej, doświadczając niezwykłych stanów mistycznych, wśród których najciekawszym był dar widzenia anioła stróża, który ją chronił i strzegł przed pokusami. Słyszała również jego głos. Czasami zdarzało się, że znikał, jeśli Franciszka coś przewiniła, i powracał dopiero wtedy, gdy błagała Boga o przebaczenie. Ponadto Pan Bóg obdarzył Franciszkę zmysłem proroczym, mocą uzdrawiania, a nawet wskrzeszania umarłych. Obcowała też z duszami czyśćcowymi, widziała także piekło. Odznaczała się wielkim nabożeństwem do Najświętszego Sakramentu. Zdarzały się jej szatańskie nękania, aby ją rozproszyć na modlitwie, na przykład czuła straszny zapach rozkładającego się ciała, gdy tylko klękała do modlitwy. Pewnego razu szatan porwał ją za włosy i trzymał nad przepaścią. Wówczas z ufnością wezwała imienia Jezus i bezpiecznie wylądowała na ziemi. Wtedy też obcięła swoje piękne włosy i ofiarowała Bogu, który ją ocalił. Wycieńczona wieloletnimi praktykami pokutnymi, odeszła do Pana 9 marca 1440 roku po wypowiedzeniu słów: Niebo się otwiera, zstępują aniołowie. Archanioł ukończył swe dzieło, stoi przede mną i daje mi znak, abym poszła za nim.
Przeżyła 56 lat. Jej ciało wystawiono w rodzinnym pałacu, ale przybywały takie tłumy Rzymian, że trumna została wystawiona w kościele Santa Maria Nuova, który w XVI wieku został nazwany jej imieniem, nieopodal Forum Romanum, blisko Koloseum. Jej spowiednik, ojciec Jan Mattiotti, spisał żywot Franciszki, wyliczając nadzwyczajne łaski, jakimi ją Pan Bóg obdarzył. Kanonizowana została przez papieża Pawła V w 1608 roku. Kościół wspomina świętą Franciszkę Rzymiankę 9 marca. Jest patronką Rzymu, kobiet, a od roku 1925 także patronką kierowców, obok świętego Krzysztofa. Od początków zgromadzenia Oblatki z rzymskiego klasztoru świętej Franciszki, za każdym razem, gdy papież opuszcza Watykan, wystawiają relikwie świętej patronki i modlą się za następcę świętego Piotra aż do jego powrotu. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, dzięki Twojej łasce święta Franciszka Rzymianka dała nam wzór świętego życia w małżeństwie i w stanie zakonnym. Spraw, abyśmy we wszystkich okolicznościach życia wytrwale Tobie służyli, poznawali Twoją wolę i szli za Tobą. Amen.